Hello, welcome! Witajcie! Pojawiłam się tutaj z nowym pomysłem. Przyszło nam do głowy ze Stowarzyszeniem RzeczJasna, żeby przygotować taki cykl, w którym moglibyśmy mówić, śpiewać i uczyć się przy okazji angielskiego. Co mam na myśli? Pomysł miałby zabrzmieć w ten sposób. Get vocal, czyli angielski śpiewająco. Pewnie niejednokrotnie mieliście taką okazję słuchać przeróżnych piosenek i nie do końca wiedzieć, ale o czym oni śpiewają? O co tam chodzi? Dzisiaj postanowiłam wziąć na tapetę bardzo popularny hicior super kobietki Tiny Turner, Tina, Magic Tina, i jej super hit What's Love Got to Do With It. Chciałabym się mu bliżej przyjrzeć, ponieważ marzec to kobieta, marzec to siła kobiet, a Tina jest zdecydowanie kobietą po przejściach i for her it's a turning point. Dla niej ten kawałek i w ogóle album Private Dancer to jest naprawdę moment przełomowy. Chciałabym, żebyśmy przysłuchali się tej piosence we fragmentach i spróbowali wspólnie przeanalizować, o czym w niej mowa. Zaczynamy. Już to rozpoznajecie? Te charakterystyczne rytmy? W ogóle koniecznie musicie sprawdzić teledysk. <laughs> Super. Uwaga, jest i ona, Tina. Słuchamy.
You must understand, though the touch of your hand makes my pulse react,
All right. You must understand, though the touch of your hand makes my pulse react. No musisz zrozumieć, choć dotyk twojej ręki sprawia, że mój puls reaguje. O co chodzi? O co chodzi? Jedziemy dalej.
that it's only the thrill of boy meeting girl, Opposites attract.
That it's only a thrill of a boy meeting girl. Opposites attract. To jest ten dreszczyk, kiedy chłopak spotyka kobietę. Dziewczynę, co ja gadam. Kiedy chłopak spotyka dziewczynę. Przeciwieństwa przyciągają się.
It's physical, only logical.
It's physical, only logical. To fizyczne? No jak tak po polsku powiemy, to fizyczne? Głupie jakoś. Może physical as opposed to emotional, czyli cielesne, zmysłowe, jako przeciwieństwo związku emocjonalnego, to tylko fizyczność. Logical to logika. No tak na siebie działamy. Jedziemy dalej.
You must try to ignore that it means more than that. Oh, what?
What? You must try to ignore that it means more than that. Musisz zignorować fakt, że znaczy to więcej niż tyle, tylko tyle. You know, physical reaction, pulse, a boy meeting girl. No i dziewczyna rozdziera tu paszczę i robi te swoje characteristical.
That it means more than that. Oh, what's love got to do? Got to do with it. What's love but a second-hand emotion?
What's love got to do with it? What's love but the second-hand emotion? A co ma z tym wspólnego miłość? What's love but the second-hand emotion? Emocje z second handa? Bez sensu. Second hand, jako wtórny, przechodzony, więc wtórne uczucie. No nic nadzwyczajnego. Come on. Oj, Tina, tak cynicznie zabrzmiałaś trochę. Jedziemy dalej.
What's love got to do?
What's love got to do with it?
Got to do with it. Who needs a heart when a heart can be broken?
Who needs a heart when a heart can be broken? Komu potrzeba serca, skoro może być złamane? Uuu, jedziemy dalej. Tina Malina.
It may seem to you that I'm acting confused when you're close to me.
It may seem to you that I'm acting confused when you're close to me. Może ci się wydawać, że jestem zmieszana, zakłopotana, kiedy jesteś blisko mnie. I co?
If I tend to look dazed I read it someplace. I've got cause to be.
If I tend to look dazed, I've read it someplace. I've got cause to be. Czyli jeśli wyglądam na oszołomioną, czytałam gdzieś o tym. Mam ku temu powód. Mam ku temu powód. O tak miało być. Ok, jedziemy dalej.
There's a name for it.
Jakoś to się nazywa.
There's a phrase that fits.
Jest wyrażenie, które do tego pasuje.
But whatever the reason, you do it for me.
But whatever the reason, you do it for me. Ale jakikolwiek byłby powód, robisz to dla mnie. Robisz to dla mnie? Again, this is not really Polish, is it? To nie brzmi za dobrze po polsku. Może tak działasz na mnie. Jakikolwiek byłby powód, tak na mnie działasz. No i oczywiście Tina.
Oh,
What's love got to do, got to do with it?
What's love but a second
Hand emotion.
What's love got
To do, got to do Who needs a heart when a heart can be
with it? broken?
A w ogóle popatrzcie, jak ona śpiewa. Jak szeroko otwiera paszczę. Angielski to nie jest język na szczękościsku. Szeroko otwieramy buzię. Artykułujemy idealnie wszystkie głoski. Jedziemy. Ona jeszcze chce coś dopowiedzieć. Posłuchajmy.
I've been taking on a new direction.
I've been taking on a new direction. Postanowiłam obrać nowy kierunek,
But I have to say,
ale muszę przyznać,
I've been thinking about my own protection. It scares me to feel this way.
I've been thinking about my own protection. It scares me to feel this way. Myślałam o swojej obronie. Przeraża mnie to uczucie. Aha. Czy jednak cynizm, czy obawa przed prawdziwym uczuciem? Co ta Tina chce nam powiedzieć? Nieważne. Ja odjeżdżam.
Oh, what's love got to do? Got to do with it. What's love but a second-hand emotion? What's Got to do, got to do with it.
Who needs a heart when a
Heart can be broken.
To jest w ogóle, jeśli chodzi o Tinę, dosyć charakterystyczny moment. Ona tak naprawdę zniknęła ze sceny po niemal dekadzie, pojawia się ponownie. Rozbite małżeństwo, proces sądowy, tabloidy rozpisywały się na temat ich rozstania z Ike'iem. Ike, jej były mąż, który był jej menadżerem, ale jednocześnie określał siebie jako stwórcę Tiny. I mąż, i menadżer, i muzyk, który tak naprawdę uważał, że stworzył ją od podstaw. Ona musiała zacząć od nowa. I tym albumem, i tym przebojem jakby otwiera nowy rozdział. Poza tym wiele osób dopiero od tego momentu ją rozpoznaje, dopiero od tego momentu wie, kim jest Tina i tak ją zapamięta. To tyle na dziś. Słuchajcie, ja zawsze namawiam moich kursantów, żeby przesłuchali i obejrzeli wideoklip najpierw, bez analizy tekstowej, a dopiero potem przy wtórnym słuchaniu jeszcze raz spróbowali się dowiedzieć, o co chodzi. Często sam wideoklip mówi nam sporo o treści. Także namawiam do obejrzenia tego teledysku, absolutnie kultowego, 84 rok, normalnie 80s Rule. I dopiero potem wspólnej albo samodzielnej analizy. No i co? Jeżeli chcielibyście skomentować ten dzisiejszy odcinek lub może zasugerować kolejny utwór, któremu moglibyśmy się przyjrzeć, to zapraszamy w komentarzach. Przypominamy, że jesteśmy na Patronite i możecie tam nas wspierać. No i do zobaczenia. Czekam na Was. Pa!